Scena z The Office, jakiś gościu w garniturze gratulującemu głównemu bohaterowi. Na menadżerze napis: mój menadżer gratulujący mi za zrobienie przycisku, który zamyka naszą aplikację. Mój przycisk, który po prostu ją crashuje. A w dzisiejszym odcinku polimorfizm i dawanie feedbacku. Czas zacząć. Cześć, nazywam się Maciej Wyrodek, a to jest ITea Morning na 17 października 2022. I dalej, teraz jestem w domu, więc oczywiście trzeba przeprowadzić inne eksperymenty. Tym razem używam iPhone'a znowu jako kamery do nagrywania. Przyjąłem od was feedback, że powinienem wtedy patrzeć w kamerę, a nie patrzeć nad nią, więc będziemy próbować to robić. Jest to tyle trudne, że ja mam kamerę właśnie teraz przed sobą, tak pośrodku stolika i tak naprawdę nad wami widzę tekst materiałów, które będziemy omawiać, więc pod tym względem to potrafi być lekko problematyczne. Myślę, że w następnym miesiącu kupię jakieś mocowanie do tego, żeby to zamontować nad komputerem i w ten sposób po prostu móc patrzeć na was tak, żebyście mogli patrzeć tak, jak patrzyliśmy z mojej normalnej kamerki. No i zanim przejdziemy do materiału, jeszcze jedna taka nota. Odcinek z piątku. Po pierwsze, poza tym, że trochę przygód z kamerami było, padło trochę ciekawych feedbacków na temat, jak obecnie słabo działa informatyka w szkole. Przy okazji moja dziewczyna także rozmawiała z jakimiś swoimi znajomymi, którzy opowiadali, że no, mimo że na informatyce w teorii mają lekcje programowania, to tak naprawdę rodzice muszą patrzeć za osobny kurs C-Sharpa, żeby dzieciak z siódmej klasy właśnie po prostu miał okazję popracować, pouczyć się tego porządnie, bo z tej szkoły nic nie wynosi. I tak jak zresztą wy zaznaczyliście w opisie, robią rzeczy na kartkach, więc no nie jest za wesoło. No, naszym pierwszym tematem na dzisiaj jest artykuł, który jest serią Basa Driaskry poświęconą właśnie polimorfizmowi. Ogólnie artykuł jest poświęcony coś, co się nazywa czterema filarami programowania obiektowego. I programowanie obiektowe ma te właśnie filary jak enkapsulacja, po naszemu chyba hermetyzacja, dziedziczenie, polimorfizm i abstrakcja. To jest to, na czym jest zbudowany ten język i one są bardzo dla siebie ważne. Tak naprawdę jedyne, co mi nie do końca pasuje, że on to zrobił jako trzecią część. Dla mnie polimorfizm powinien być czwarty. Dlaczego? Bo jak pięknie pokazuje to w Clean Architecture wujek Bob, te wszystkie trzy rzeczy, jak enkapsulacja, dziedziczenie i abstrakcja, one służą po to, żeby polimorfizm w pewnym sensie był możliwy, że one są tym, co napędza polimorfizm i to, co umożliwia właśnie działanie języków obiektowych bardzo dobrze, to jest ten polimorfizm. Nie będę ukrywał, polimorfizm jest też najtrudniejszy do zrozumienia. Ja chyba go zrozumiałem tak porządnie około 5 lat w zawodzie. To był taki moment, w którym powiedziałem, ok, Już kumam, o co chodzi, kumam, dlaczego to jest ważne. I serio, jeśli chcecie ogólnie znaleźć bardzo dobrze wyjaśnienie tego wszystkiego, co jest w językach obiektowych i ich historii, moim zdaniem Clean Architecture jest najlepszą książką do tego. Pierwsza połowa to jest taki pewien wstęp przez postęp języków, programowania i właśnie skąd się to wszystko wzięło, a druga część, w sensie druga połowa książki to jest właśnie te opisy, więc zachęcam. A ogólnie o co chodzi w polimorfizmie? W dużym mierze, ja nie będę tutaj powtarzał artykułu, tylko trochę powiem własnymi słowami. Polimorfizm jest to, co pozwala nam w pewnym sensie przekształcić naszą klasę, czyli że mamy jakąś metodę i u dziecka ono robi coś innego, że powiedzmy mamy naszą, nie wiem, metodę zwierzęta i mamy funkcję właśnie daj głos. No, możemy mieć jakąś defaultową implementację i na przykład nasze dziecko, które będzie już, w sensie klasą dziedziczącą, którą będzie psem, to już pies będzie mógł dawać głos i będziemy mieli hał. No, ale możemy oczywiście pójść dalej, bo <laughs> pies już mogą konkretne rasy dziedziczyć i na przykład Shiba Inu no za bardzo nie szczeka, więc równie dobrze można w pewnym sensie wyciąć tą funkcję tam. W sensie szczeka, ale na potrzeby tego powiedzmy, że w ogóle nie szczeka. I no po prostu zrobić, że nic nie zwraca, że po prostu zwraca null, bo ten pies nie szczeka. I to jest między innymi bardzo uproszczenie możliwości polimorfizmu. Polimorfizmu są też różne typy, statyczne, dynamiczne. Autor nie przechodzi przez wszystkie, ale pokazuje parę z nich. On działa na przykładzie właśnie konta, że mamy nasze konto i na przykład mamy konto oszczędnościowe. I na przykład zwykłe konto jest debetowe, więc możemy wejść poniżej zera, że możemy wyciągnąć więcej pieniędzy niż mamy na koncie, więc on tylko sprawdza, żebyśmy nie chcieli wyciągnąć ujemną ilość pieniędzy. A w wypadku już na przykład konta oszczędnościowego, które rozszerza konto, to mamy zwykłe, już nie możemy wyciągnąć więcej niż mamy na koncie. I tak trochę innych przykładów robi. Moim zdaniem bardzo fajny taki wstępowe wyjaśnienie tego zagadnienia. Nie wchodzi w wszystkie szczegóły, ale na start on fajnie wystarcza. I teraz prowadzi do naszego drugiego artykułu. Ja znowu muszę sobie przypomnieć, że mam patrzeć do kamery, może faktycznie muszę sobie znowu oczka nakleić czy coś. Jest to artykuł o dawaniu feedbacka i który jest o staniu po naszej stronie siatki. Jeśli miałbym podsumować ten artykuł jednym zdaniem, to jest don't assume, because assume makes ass out of you and me. Jest taki stary dowcip i o tym się polega właśnie ten artykuł, żebyśmy nie robili założeń jakichś. I tutaj fajnie zaczyna się od pewnego cytatu z jakiegoś szkolenia, że tak naprawdę w momencie, kiedy my próbujemy zrozumieć, czemu ktoś to zrobił, to bawimy się w domorosłych psychologów. I tak naprawdę, że w pewnym momencie przechodzimy na drugą stronę siatki. I o co chodzi? Autor w pewnym sensie porównuje to do meczu, że każdy z nas gra na swojej połówce i są rzeczy, które są pod naszą kontrolą i rzeczy, których po prostu nie wiemy i są poza naszą kontrolą. I na przykład to, że ja jestem poirytowany na przykład na kogoś, to jest jak najbardziej w moim zakresie. Ale już na przykład zakładanie, że po prostu to zachowanie, które mnie irytuje, wynika z tego, że on po prostu mnie nie lubi, to już jest wyciąganie wniosków, na których mogę niekoniecznie mieć podstawę. Oczywiście No, są pewne rzeczy, które zakładamy, które już jest ilość akcji, które się powtarza i można już takie wnioski wyciągnąć w miarę rzetelnie, ale ogólnie no, są to takie rzeczy, które łatwo jest przesadzić. Ja tutaj podaję takich przykładów, że na przykład możemy przekroczyć siatkę poprzez na przykład traktowanie naszych interpretacji jako fakt, czyli powiedzenie w stylu, że tobie już nie zależy. Że także jest stwierdzenie, że ich intencji, czyli na przykład stwierdzenie, że hej, chyba próbujesz mnie wkurzyć. Tego typu rzeczy właśnie to jest przekroczenie tej granicy. Jest to bardzo płytka rzecz, inaczej płynna rzecz, ale warto być tego świadom. I oczywiście po drugiej stronie mamy rzeczy, które autor mówi, że nasze to zostawianie po naszej siatce. I chyba najlepiej to obrazuje ten pierwszy przykład, czyli wyjaśnienie naszych myśli, ale nie stwierdzanie ich jako fakt, czyli po prostu zostawianie tego takiego w pewnym sensie zmiękczenie. I że zaobserwowałem, że coś się dzieje i po prostu my, no nie, i zastanawia mnie to, czy to nie jest takie i takie. Przyznam się, mój największy problem z tym wszystkim jest, że to jest trochę zmiękczenie języka i takie trochę owijanie czasami w bawełnę. I ja bym się zastanowił jeszcze, jak to ma kwestia względem osoby, z którą rozmawiamy się. Bo na przykład jest to takie w pewnym sensie łagodzenie i ktoś może to odebrać trochę jak bullshit sandwich, więc jestem ciekaw, tak mi się teraz właśnie włączyło. W którym miejscu wiadomo, bo postawienie tego faktu to jest nieprawda, ale także czy aż takie ubieranie tego słów to nie jest bullshit sandwich. Dobra. Za długo o tym myślę, chętnie usłyszałem wasze opinie i może sam też coś wymyślę później. Więc podsumowując, Maciek ma patrzeć do kamery, a zamiast patrzeć do kamery, patrzy nad kamerą. Staram się, naprawdę staram się. No i naszym pierwszym materiałem porozmawialiśmy sobie o polimorfizmie, a w naszym drugim o tym, żeby po prostu nie zakładać intencji czy myśli innych osób. Patrzenie do kamery, kiedy kamera stoi tak nisko, jest dla mnie absolutnie trudne i to jest wniosek na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się podobało. Lajkujcie, subskrybujcie i mówcie, co o tym wszystkim sądzicie. Do usłyszenia.